I właśnie niedawno wrócili i teraz o tym opowiemy.
Dobrze. Dobrze. A, a nie było jakichś innych pojazdów?
Złombol.
<clears throat> No, no, no nie, znaczy nie było.
A, rozumiem.
Same komunistyczne.
I taka była idea?
Taka jest idea.
Dobrze. Godzinka, dżingiel Radiostrady, tak? Ale się zrobiło nastrojowo w Radiu Kraków za sprawą Nancy Wilson oczywiście. A na zegarach dwadzieścia minut po godzinie trzeciej. Jest sponsor, wiesz? Radiostrada ma, ma swojego sponsora. Jak chcesz, to jeszcze raz. To, to, to daj mi znać, kiedy znajdziesz sponsora, a my jeszcze pogadamy trochę. Dobra?
Sponsorem magazynu Radiostrada jest Orlen Oil, producent olejów
Hmm.
W studiu, no właśnie, mógłbym powiedzieć Marcin Koszyba i zamknąć usta.
Ja myślałem, ja myślałem, że to za moją sprawą się tak zrobiło, jak to powiedziałeś.
Że tak nastrojowo?
<laughs> Nastrojowo.
Człowieku, jak ty się tu zjawiasz, to tu nigdy nie jest nastrojowo, to nastrój wręcz pryska, oczywiście.
Psuję nastrój. <laughs> No to ja już pójdę.
Ale za to przyprowadziłeś gości, którzy wprowadzą przyjemny nastrój.
Przemiłych gości. Marek Radoszyn, Marecki. Dzień dobry. I Wojtek Żaliński, Wojciech. Panowie właśnie objechali jedenaście krajów Europy, zobaczyli kawał świata i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, jakimi pojazdami to zrobili, ale to wy, wy się pochwalcie.
No my akurat jechaliśmy jak już trzeci, trzeci rok z rzędu dużym Fiatem i to z przyczepą niewiadów.
Hmm, widziałem to dzisiaj. Zresztą w tej chwili na dole przed naszą rozgłośnią stoi ten duży Fiat. Jeśli ktoś z Państwa jest w pobliżu, to może szybciutko zobaczyć na naszym parkingu.
Ale bez przyczepy niewiadów.
Bez, ale za to z flagami biało-czerwonymi i nartami na dachu. Myślę, że Grecy pierwszy raz w życiu narty widzieli.
A to kiedy ta wyprawa wojskowa?
No teraz.
No wróciliśmy tydzień temu.
Teraz? Z nartami?
Tak. Złombol się nazywa.
Dało się gdzieś jeździć na tych nartach?
No mówili, że na Olimpie próbowaliśmy wjechać, ale, ale skończyło się to <laughs> upadkiem.
Uuu, widzę na rękach.
Zeus miał zły dzień.
Złe usy
Yy, powiedzmy, o co chodzi, bo tak naprawdę to po raz szósty ta wyprawa się odbyła. Yy, to cel charytatywny jest tej wyprawy, bo jadąc zbieracie pieniądze.
Nie do końca tak jest. Cel oczywiście jest charytatywny, jadąc nie zbieramy pieniędzy.
Tak, no wcześniej zbieracie, zanim pojedziecie.
Polega sprawa na tym, że my zbieramy tak zwanych darczyńców, którzy wpłacają pieniądze bezpośrednio na fundację, która później te pieniądze przekazuje do domów dziecka.
Dziecko.
I z, te, z tych pieniędzy jest generalnie kupo, kupowane są rzeczy, których na przykład ministerstwo nie kupuje, czyli odtwarzacze C D, lokówki, cały, cała, cała, cała gama, cała, cała gama po prostu
Lokówki. <laughs> To ja się nie dziwię, że ministerstwo nie kupuje.
No śmiejesz się.
gadżetów, które te dzieci potrzebują. I one są rozdawane tutaj przez nas, przez ludzi z fundacji w okolicach szóstego grudnia każdego roku.
Ale oczywiście, że tak, jasne. Coś, jakieś święto tam jest, Barbórka czy coś.
Także coś takiego tam jest, nie?
Coś sobie przypominam.
Śląsk.
Ale powiedzcie mi, bo każdy samochód to jest minimum tysiąc złotych, tak? Bo tyle płaci ten darczyńca, który umieszcza naklejkę na waszym aucie. Ile było samochodów?
W tym roku zgłoszonych było dwieście osiem samochodów na starcie
No.
Ile, przepraszam, samochodów?
No, no.
dwieście osiem.
dwieście osiem.
O, to
No to w tym...
dwieście osiem samochodów, minimum tysiąc złotych, były większe datki, więc to się robi z tego zupełnie...
robi wrażenie.
Tak, w tym roku już zrobiła się kwota trzysta dwadzieścia tysięcy. Póki co, bo całe pieniądze cały czas napływają, jeszcze będą pieniądze z jednego procenta.
Dasz wiarę?
No właśnie.
Dasz wiarę?
I to, i, i to jedzie taki konwój przez jedenaście
No tak by się
No, na samym starcie.
krajów Europy.
chyba nie dało, ale no, głównie się jeździ tak, że Fiaty jeżdżą z Fiatami, Nyski z Nyskami, maluchy z maluchami.
Na samym starcie.
Głównie to wynika z tego, że podczas całej wyprawy jest multum awarii i każdy tam ma jakieś części zamienne i
Hmm. Części zamienne.
Dokładnie tak.
następuje po prostu wymiana tych części. Też polega cała wyprawa na tym, że jest to pewien jakiś sprawdzian życiowy i ludzie sobie też pomagają, także że już są <laughs> od powiedzmy tych trzech, trzech edycji ostatnich są pewne takie klany, które ze sobą jeżdżą, także sami swoi.
Sami swoi. Jadą z nami fascynaci starych gratów całego kraju i zagranicy. Czytam z waszej ulotki. Z- zobacz.
Super. M- mogę zobaczyć? O, ale widzę też...
Ten Lambo tam się zaplątał, to nie, to, to jest grat.
Tak, to zupełnie przez przypadek <laughs> duży Fiat.
Kto...
Nie, przepraszam, wiem, że Fiat...
Jego wyprzedzaliśmy go wtedy.
Wie, wiem, że <laughs> tak to wygląda, bo lewym pasem.
Zdarza się, że i Lambo, Lambo pali na jeden cylinder, także
A powiedzcie mi, no bo y, to są mężczyźni, kobiety, dzieci, wielopokoleniowy jest.
W większości są to oczywiście mężczyźni.
Mhm.
Są też i kobiety, ale ich jest no, znacznie mniej. No. Kanapek dużo nie jemy, także wystarczy nam. Nam akurat wystarczyła jedna na wyjeździe.
Mhm.
<laughs>
zdarzają się również dzieci.
Bezczelność.
Ale to chodzi o tą taką psychoterapeuty kanapkę, tak?
Tak, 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 oczywiście.
Zdarzają się również dzieci. W zeszłym roku w naszej załodze jechała z nami również moja córka Ola, którą pozdrawiamy tutaj z anteny. W tym roku ze względu na rok szkolny nie mogliśmy ją, jej zabrać.
Wyjazd był we wrześniu.
Natomiast Złombol miał najmłodszego uczestnika, co jest trochę niezgodne z regulaminem Złombola, ale został przemycony.
Ile miał?
<laughs> Miał dwa lata?
To...
Dwa latka, dwa latka niecałe, tak.
Dwa latka, dwa latka.
To w bagażniku się schował. Powiedzcie mi jeszcze, ile kilometrów zrobiliście i gdzie byliście?
Gdzie myśmy nie byli? No, zro zrobiliśmy w sumie pięć i pół tysiąca kilometrów, natomiast do celu z Katowic, bo start jest z Katowic, do celu było dwa i pół tysiąca kilometrów, przejeżdżaliśmy przez Słowację, przez Węgry, przez Chorwację, przez Czarnogórę, Albanię i do Grecji na Peloponez, do Archai Olimpii.
No właśnie.
Jak się sprawuje duży Fiat w Albanii?
<laughs> No my Albanię zrobiliśmy właśnie z tą przyczepą, jak, jak całą trasę zresztą. I jako jedyna załoga w ogóle z przyczepą.
Mhm.
Także wszyscy bili nam pokłony na mecie, że zrobiliśmy to z przyczepą, bo oni tego nie mogli zrobić bez przyczepy.
Bez przyczepy.
No,
Albania jest specyficzna, na przykład y, y, kończy się asfalt na autostradzie, zaczyna się szutr. Albo leżą, al, albo leżą, albo leżą y, największe na świecie płyty chodnikowe na autostradzie czy, czy drodze szybkiego ruchu.
Albo stopień. Widziałem to, byłem w Albanii. Tak.
Jakkolwiek
Przywieźliście sobie pamiątkę w postaci na przykład przycisku do papieru w kształcie bunkra, albo popielniczkę w kształcie odwróconego bunkra, albo
Cały bunkier przywieźli.
y, myśmy jechali przez noc, także jedyną, y, przywieźliśmy taki kamień, który tam nam wpadł pod auto. To jest jedyny, jedyne coś, może możemy tutaj zostawić dla was w radiu, jak macie problem.
Gdzie maczuga Herkulesa tak trafiła do Małopolski. Panowie, czas dobiega końca. Dziękujemy wam bardzo za wizytę. Będziemy w kontakcie i chętnie będziemy informować o waszych kolejnych przedsięwzięciach, bo takich zuchów jak wy to rzeczywiście jest niewiele i ja przyznaję czapki z głów, szczękę mam gdzieś w okolicach kolan
dwieście samochodów, ponad dwieście samochodów.
i wszystko,
no dojechało na miejsce sto sześćdziesiąt.
My, my również dziękujemy tutaj za zaproszenie do radia. Zapraszamy na naszą stronę w w w kropka złombol kropka e u i prosimy tutaj o jeden procent podatku na Złombol.
<laughs> Tak, to była reklama.
Dziękujemy.
A kolejna edycja rozumiem za rok, tak?
Za rok, za rok.
Za rok. Cel, cel, cel będzie podany pierwszego stycznia.
ale dopiero w styczniu
Warto kupować duże Fiaty, maluchy, nyski, syrenki?
i tarpany.
Warto, bo wszystkie zostaną wykupione przez Złombolowiczów w najbliższych latach.
Ja tarpana bym łyknął.
Był, był jeden tarpan.
No był jeden.
Myślę, że
Jeden. Jechałbyś sam, ale ty samotnik
No także, że jak
fakt.
jesteś. To...
kupisz sobie tarpana, to będziecie w tej grupie, będziecie klan tarpanów, nie?
Będzie nas dwóch. Dobra, tarpaniki. Ja jestem taki, z wyglądu przypominam tarpana.
Bardzo dziękujemy za tę wizytę. Marcin Koszyba, nasi goście.
Marek Radoszyn, Wojtek Żaliński. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
No, czujesz?